Dla takiej firmy jak Szkuner offshore to jest dziejowa szansa. Druga, powiedzmy, po... pierwsza była osiemdziesiąt kilka lat temu, jak port we Władysławowie powstawał. Dzisiaj rozwój offshore'u to jest druga taka dziejowa szansa, którą po prostu musimy wykorzystać. Robimy wszystko, żeby tak się stało. Na razie dobrze nam idzie. Jeżeli chodzi o port, tutaj dzisiaj w dyskusji wyszło, jesteśmy najbardziej intensywnie wykorzystywanym portem serwisowym yy, pracującym dla offshore'u. Pomimo tego, że decydenci w Warszawie nas nie zauważają i, i bardzo często nas po prostu pomijają. Robimy swoje, biznes wybiera Władysławowo.
Dla nas to są przede wszystkim te usługi niewidoczne na pierwszy rzut oka podczas budowy farmy, podczas realizacji inwestycji. Mam tutaj na myśli Marine Warranty Survey, usługa konsultingowa mająca sprawdzić bezpieczeństwo, zweryfikować to, jak operacje morskie są wykonywane no, w celu poprawienia warunków ubezpieczeniowych. Mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju geotechnikę, badania dna morskiego, usługi związane z Marine Assurance, dynamiczne pozycjonowanie, usługi F M E A, które świadczymy, czyli sprawdzanie, czy te statki z dynamicznym pozycjonowaniem rzeczywiście wykonują swoją pracę i są przygotowane. Mam tutaj na myśli projektowanie, instalacje elektryczne, projektowanie fundamentów pływających, różnego rodzaju analizy stabilności. To są wysoko wyspecjalizowane serwisy. Czasami to jest też reprezentowanie klienta, który też ma ograniczony zasób personelu, nie posiada wyspecjalizowanych na przykład inspektorów w swoich kadrach, których my też jesteśmy w stanie zapewnić.
To, co nam tutaj pomaga, to przede wszystkim jesteśmy częścią tej branży. Tak? Od, e, mamy bardzo bliskie relacje z klientami, jesteśmy częścią środowiska morskiego, działamy w morskim samorządzie gospodarczym, rozumiemy te ryzyka, dzięki temu potrafimy je prawidłowo ocenić i wycenić. Bardzo mocno inwestujemy w rozwój pracowników, w rozwój ludzi. Tak naprawdę większość osób zajmujących się gospodarką morską w firmach ubezpieczeniowych w Polsce pracuje w Warcie. To też świadczy o tym, że potrafimy rozwijać te kadry, że dbamy o tym, o to, by posiadały one odpowiednie kompetencje, a w ubezpieczeniach tej branży pomagają nam również takie atuty jak bardzo mocny rating finansowy A A minus Standard and Poor's oraz głęboka pojemność ubezpieczeniowa i reasekuracyjna.
Myślę, że podczas tegorocznej konferencji na morzu poruszonych było wiele bardzo ważnych wątków związanych zarówno z bezpieczeństwem, jak i przemysłem stoczniowym, transformacją energetyczną czy z finansami. Bardzo ważny przekaz, jeśli chodzi o budowę kompetencji w przemyśle stoczniowym, o konieczność zwiększenia aktywności, jeśli chodzi o szkolenie kadr dla branży morskiej. Bardzo dużo elementów podczas pierwszego panelu związanego z bezpieczeństwem, ale to nie tylko w zakresie tego bezpieczeństwa militarnego, ale też w zakresie bezpieczeństwa energetycznego, gospodarczego oraz o budowaniu kompetencji w oparciu o bezpieczeństwo morskie.